Cześć, witajcie, ja jestem Quaren, a to jest nowa seria na moim kanale pod tytułem Co nowego w świecie gier. Program ten będzie poświęcony najnowszymi produkcjami w świecie gier. W tym odcinku porozmawiamy o najnowszym Max Payne trzy.
So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death. And I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister.
Max Payne trzy jest to najnowsze dzieło studia Rockstar, czyli twórców takich marek jak na przykład Grand Theft Auto. W grze wcielamy się w rolę tytułowego byłego policjanta, który staje się coraz bardziej uzależniony od alkoholu, narkotyków i środków przeciwbólowych. Przygody rozgrywają się kilka lat po wydarzeniach z poprzednich części.
That was the boss lady, only this time she wasn't calling for more liquor in her cocktail.
Niestety, tego bohatera problemy znajdują same. Na skutek pewnych nowojorskich perypetii, Payne wyrusza do brazylijskiego miasta São Paulo, aby przyjąć posadę ochroniarza wyjątkowo bogatej rodziny. Okazuje się, że ta pozornie niezobowiązująca posada będzie wymagała od Maxa skorzystania ze wszystkich jego umiejętności. W grze Max wykonuje bardzo widowiskowe skoki przy użyciu bullet time'a, co powoduje bardzo piękny efekt. Max Payne trzy to nie tylko kampania dla pojedynczego gracza, ale także rozbudowany tryb multiplayer. Jedna z opcji w rozgrywce wieloosobowej pozwala stworzyć kilkuosobowy gang i czerpać wymierne korzyści z grania ze znajomymi. Gra Rockstara nie jest może rewolucją graficzną, ale robi olbrzymie wrażenie dzięki dokładnym animacjom i dbałości o detale. Warto dodać, że postać Maxa głosu i wyglądu udzielił James McCaffrey. Premiera tej gry to pierwszy czerwiec dwa tysiące dwunastego roku. I to tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się spodobał i zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Na razie.